Dzisiejsza Ewangelia potwierdza nam prawdę o istnieniu zła, złego ducha, szatana, który także może opętać osobę, który także może mieć wpływ na życie danego człowieka. Natomiast jeżeli chodzi o moment wyrzucenia złego ducha, to dosłownie jest o tym jedno zdanie, że Jezus wyrzucił złego ducha, natomiast jakby to nie jest centrum. Centrum jest dyskusja z faryzeuszami, którzy, a bardziej z tymi Żydami z tłumu, którzy zarzucają Jezusowi, że On mocą złego ducha wyrzuca diabła, wyrzuca szatana. Czasem tutaj trudno nawet powiedzieć, kto był bardziej opętany, czy ta osoba, która rzeczywiście została uwolniona, która osoba z tych była bardziej pod wpływem złego, czy te osoby z tłumu, które wyrzucały Jezusowi to, że uwalnia, że wyrzuca złego ducha mocą złego ducha. Zarzucają Jezusowi jakby zło, zarzucają złe intencje, złą moc. Tutaj dokonuje się największy dialog Pana Jezusa z tymi osobami z tłumu. I rzeczywiście czasem my możemy też być skoncentrowani na tym złu czyjejś osoby. My możemy nie widzieć dobra, które czyni. Możemy mieć tak w naszych umysłach, że widzimy i dopatrujemy się tylko, co jest negatywne, co złe, co słabe i przez ten pryzmat możemy patrzeć na różne osoby. Moi drodzy, myślę, że to jest często nas, niestety też osób wierzących, taki grzech, że dopatrujemy się zła, że patrzymy na świat, na rzeczywistość, na inne osoby przez jakby takie czarne okulary. Mimo że powiedzmy 80% w tym człowieku jest dobra, to będziemy patrzeć przez 20% czynów złych, słabości, które ma dana osoba. To jest jeszcze coś gorszego niż by zły duch opętał daną osobę, ponieważ jeżeli nawet zły duch opęta, to przynajmniej jest wszystko wiadome, trzeba udać się do egzorcysty, trzeba się pomodlić i da się jakoś może poukładać, uzdrowić tą osobę. Natomiast trudniej jest uzdrowić nasz wzrok. Trudniej jest się nawrócić nam, którzy patrzymy na rzeczywistość.
Czasem możemy patrzeć na swoje rodziny, na swego męża, żonę, na swoją wspólnotę, na swoje miejsce pracy, na współpracowników tylko i wyłącznie przez pryzmat tego, co złe. Wtedy dużo złości, agresji, nerwów, aż wreszcie też tak, że te osoby, które na nas patrzą, nie widzą nas dobra, nie widzą w nas chrześcijanina, nie widzą nas wreszcie ucznia Pana Jezusa. Oczywiście my musimy widzieć, co jest złe, co jest dobre. Bóg daje nam takie narzędzia, daje nam Ducha Świętego, który pomaga nam rozeznać, co jest dobre i co złe, ale musimy spojrzeć, czy my na rzeczywistość i na inne osoby nie patrzymy tylko przez pryzmat zła. Bo to jest też pociągające, nie? Dostrzegać to, co złe, co negatywne. Wtedy jest o czym mówić, wtedy jest o czym plotkować, wtedy troszkę jakby emocje biorą w górę i to może być pociągające, natomiast trudniej jest dostrzec zło, dostrzec dobro, przepraszam. Dzisiejsza Ewangelia jest dla nas taką nauką, aby patrzeć obiektywnie na rzeczywistość. Nie? Kiedy Jezus wyrzuca złego ducha, to rzeczywiście go wyrzuca Bożą mocą, że to czyni, że On czyni w tym momencie dobro, a nie zło. I czasem ludzie, którzy nas otaczają, też czynią dobro, ale my i tak możemy wpatrywać się w zło, które czynią. Więc dzisiaj myślę, że możemy wzbudzić taką intencję, prosząc Najświętszą Maryję Pannę różańcową, prosząc w naszej modlitwie różańcowej, bo pewnie wielu z nas jest dzisiaj tych, którzy odmawiają różaniec codziennie, którzy należą także do kół różańcowych, ale może i nie należą, tylko utrzymują tą modlitwę, prosząc dla siebie, ale też i dla innych, abyśmy właściwie patrzyli na rzeczywistość, abyśmy umieli dopatrywać się dobra. Osoby, które dopatrują się dobra, które widzą dobro w drugim człowieku, są pociągające. Przy takich osobach chce się być, które nie patrzą przez pryzmat zła, nie dopatrują się tego, co negatywne, ale widzą to, co dobre w drugim człowieku. Nawet jeżeli jest to jakiś niewielki procent i na podstawie tego jakiegoś niewielkiego okruszka dobra, które tkwi w człowieku, potrafią wyciągnąć z niego dobro. Próbujmy dzięki Matce Bożej, dzięki modlitwie różańcowej dopatrywać się w drugim człowieku dobra, bo naprawdę ono gdzieś tkwi. To wtedy będzie bardziej pociągające, to wtedy bardziej będzie ewangelizujące. Oczywiście modlitwa jest potrzebna, różaniec jest potrzebny, ale na tym także się nie zatrzymujmy. Próbujmy dopatrywać się dobra i obiektywnie patrzeć na rzeczywistość. Amen.